W Kasie Stefczyka posiadamy szereg tutaj ofert, jak również ubezpieczeń. Mamy też również konta osobiste, fundusze inwestycyjne. Szereg naszych usług jest tutaj bardzo korzystnych, pożyczki są z niskim oprocentowaniem, korzystnych dla naszych członków kasy. Loteria polega na tym, że osoba korzysta z pożyczki, pożyczka z loterią, przelewa do nas wynagrodzenie do kasy Stefczyka. Jeżeli będzie przelewał wynagrodzenie do nas, wtedy może wygrać dodatkową gotówkę, którą przelewa, tak? Co tydzień jest losowanie takiej nagrody. Zainteresowanie tą pożyczką jest bardzo duże w naszej kasie. Panie Łukaszu, gratuluję wygranej w naszej loterii.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Przekazuję czek tutaj.
Dziękuję.
Gratuluję.
Pani Agata Jasek mnie poprosiła, żebym przy, przyszedł po prostu, bo, bo żebym sobie wziął pożyczkę. No to poszedłem, to było dziesiątego października. No i przyszedłem. Na początku nie wiedziałem, że będzie loteria, no, że to tylko normalna pożyczka. A, a potem przyszedłem i, i pani, pani Agata mi zaproponowała, że jest loteria. Podpisałem, no i, i, i wygrałem. Warto brać pożyczki w, w kasie Stefczyka.
Nasi klienci są tutaj bardzo mile obsługiwani, mają z nami taką więź, przychodzą do nas, znają nas, my również znamy tutaj większość naszych klientów, mają do nas zaufanie.
Nasz oddział angażuje się tutaj w życie społeczne, przede wszystkim braniem udziału w różnych akcjach, imprezach, festynach, piknikach rodzinnych. My tutaj jako pracownicy bierzemy czynny udział podczas takich akcji, przygotowując dla dzieci mnóstwo niespodzianek, zabaw. Również jako Kasa Stefczyka przekazujemy sprzęt dla dzieci typu dmuchańce, zamki, gdzie dzieci po prostu z tego mają największą radość. Staramy się być jak najbliżej naszych, naszych mieszkańców, naszych klientów i przede wszystkim no, też jest miłe, jak dni codzienne, że taki klient może nas spotkać na festynie, z nami porozmawiać i to jest po prostu później te relacje nawiązują się całkiem inaczej niż w oddziale. Klient wtedy ma też jakby bezpośrednie możliwość, że jak jeżeli ma jakiś problem, czy ma jakieś sugestie, to przychodzi do nas i czuje się komfortowo.